Stawiamy na trzy najważniejsze rzeczy. Maksymalne skrócenie czasu podróży. Ten pociąg pojedzie 4,18, a myślę, że w najbliższych miesiącach, kiedy skończą się ostatecznie wszystkie remonty, będziemy w stanie osiągnąć jeszcze szybszy rezultat. Po drugie, poprawiamy komfort podróżnych, dlatego że jest to pociąg klasy premium. I tutaj mogą skorzystać z tego ci, którzy przede wszystkim jeżdżą biznesowo do Warszawy czy do Poznania i mogą mieć pełny komfort podróży. I po trzecie, zwiększamy częstotliwość naszych połączeń, dlatego że dochodzi do całego rozkładu jazdy nowe połączenie Express Intercity Bolesław Prus i w sumie mieszkańcy Szczecina będą mieli do dyspozycji 8 par pociągów na trasie pomiędzy Szczecinem a Warszawą. Więc jest to zdecydowana poprawa, jest to wyjście naprzeciw oczekiwaniom pasażerów. Każdy znajdzie w tej ofercie coś dla siebie.